Witajcie w Imagination Factory. Rozmowy o technologii, biznesie, ludziach i o tym, co będzie. Zapraszamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Imagination Factory, czyli Kamil, Artur i Tomek. Witamy Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu. Gościmy dzisiaj Marcina i Łukasza z Open Innovation House. Z chłopakami poznałem się przy okazji organizowanych przez nich pod patronatem PARP śniadań biznesowych, na których po raz pierwszy spotkałem się z udaną próbą połączenia dwóch, wydawałoby się różnych światów, świata korporacji i świata startupów. W czasie spotkań swoje pomysły, przemyślenia i oczekiwania prezentowali zarówno przedstawiciele dużego biznesu, jak i młodzi przedsiębiorcy, którzy dopiero zaczynają. Początkowo myślałem, że będziemy mówić głównie o różnicach, ale okazało się, że te dwa światy łączy bardzo wiele. O tych różnicach i podobieństwach chcemy dzisiaj porozmawiać z naszymi gośćmi. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak to w końcu jest? Czy korporacje lubią startupy, czy nie lubią? Podcast nagrywamy po raz kolejny zdalnie. Wybacz więc pewne potknięcia. Czasami wejdziemy sobie w słowo, czasami coś się zatnie, ale nie przejmujemy się. Merytoryka musi obronić się sama. No to zaczynamy. Cześć Marcin, cześć Łukasz.
Cześć Tomku, cześć, cześć Kamilu.
Cześć Tomek, cześć Kamil, dzięki za zaproszenie.
Panowie, super, że się widzimy. Dawno się nie widzieliśmy i od tego czasu sporo się wydarzyło. Wiem, że teraz bardzo dużo pracujecie nad korporacjami, nad świeżym spojrzeniem na innowacyjność.
Wiesz, wielka frajda bycia w obszarze innowacji, bo faktycznie można być zamkniętym <laughs> w domu, a mimo wszystko nie zwalniać tempa pracy, czy to z korporacjami, czy to ze startupami. Mam wrażenie, że to fajna cecha rynku innowacji, na którym wszyscy funkcjonujemy.
Innowacyjność to taki rozwój biznesu, który generalnie uznawany jest za dość drogi, ale zwycięzcy zgarniają ogromną nagrodę. Jak z waszego doświadczenia powiedzcie, czy my w Polsce, czy nas w Polsce stać na innowacyjność, czy my musimy koniecznie walczyć o innowacyjność, czy wystarczy, abyśmy walczyli o nowoczesność i byli po prostu nowocześni? Czy nas po prostu na odkrywanie rzeczywistości stać?
Wiesz co, ja zaryzykuję może taką dość kontrowersyjną tezę, że na dobrą sprawę no to innej ścieżki nie ma, tak? Innovator die, jak mawiał klasyk. No i pewnie znaleźlibyśmy sporo dobrych przykładów, tak, które potwierdzi nam prawdziwość tej tezy, tak? Blockbuster, HMV, Barnes & Noble, Thomas Cook, nie wiem, żółte strony, tak, Yellow Pages. To są świetne przykłady na to, że albo jesteś innowacyjny, albo umierasz, to przede wszystkim. No też mam takie spostrzeżenie, że bycie innowacyjnym, kurczę, no wcale nie musi być drogie. Mam wrażenie, że w DNA innowacyjności wręcz wpisana jest taniość. I pewnie znowu znaleźlibyśmy trochę fajowych przykładów, żeby tą tezę tak podeprzeć jakimś konkretem. Nie wiem, Dollar Shave Club, tak? Kurczę, gigantyczny biznes, który urósł na tej początkowej inwestycji na poziomie 4,5 tysiąca dolarów, czy Reddit, tak, ta internetowa społeczność, która wypromowała się na dobrą sprawę na bazie stickerów wydrukowanych za łączną kwotę 500 dolarów. Warby Parker, tak, czyli marketplace, który zrewolucjonizował to, w jaki sposób kupujemy okulary. Znowu ta początkowa inwestycja na poziomie 2,5 tysiąca dolarów, nie? No to są wszystko przykłady, no, że faktycznie innowacje można robić tanio albo można zaczynać z innowacjami, startując z bardzo niskiego poziomu. No ale oczywiście też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na innowacje czy na innowacyjność wydawać ogromne, ogromne budżety. No pewnie po drugiej stronie można by podać przykład, tak, systemu telefonii satelitarnej łączności Iridium. Tutaj nie chcę podawać nazw firm, które stały za tym projektem, no bo wcale nie chodzi o to, tak, żeby być złośliwym, tylko żeby raczej udowodnić to, że innowacyjność także w tych naszych polskich warunkach no wcale nie musi być droga, no bo ta taka pętla, którą się chyba wszyscy dość mocno interesujemy i inspirujemy, tak, ta linowa pętla budowania, mierzenia i uczenia się, ona z założenia jest tania i pokazuje, że jeżeli faktycznie dość dobrze się jej trzyma, no to można robić innowacje za niewielkie pieniądze.
A czy innowacyjność może być realizowana jako taka samotna wyspa, czy wymaga jakiegoś specjalnego otoczenia? No, pewnie najbardziej oklepany przykład na świecie to Dolina Krzemowa, w której firmy napędzały się i napędzały swoją innowacyjność, czasami trochę podbierając sobie pomysły. Jak jest wasze postrzeganie? Czy to można zrobić innowacyjność zupełnie poza innowacyjnym otoczeniem, czy jednak otoczenie innowacyjne bardzo wspiera ten ruch i być może też obniża koszty takiej innowacyjności?
Cześć, Łukasz z tej strony, to może ja teraz faktycznie odpowiem na to pytanie. Bardzo, bardzo ciekawe pytanie, czy innowacyjność może być realizowana jako taka samotna wyspa? Myślę, że tu można to rozstrzygnąć na dwóch poziomach. Pierwszy poziom to jest taki, no, na przykład dużej organizacji, nie? Czy może być tak, że mały zespół innowacji jest w stanie wdrażać te innowacje, tak mówiąc brzydko, end to end, czyli od początku do końca? No pewnie odpowiedź jest bardzo prosta. Nie, nie jest w stanie. Potrzebuje innych partnerów, inne jednostki organizacyjne, potrzebuje biznesu, technologii do tego, żeby rzeczywiście te partnerstwa budować, żeby one miały taki odpowiedni fundament, stabilny grunt, nie? I to jest ta pierwsza warstwa, czyli nawet na poziomie organizacji my potrzebujemy pełnego zaangażowania pracowników różnych sekcji do tego, żeby budować innowacje, ale też myślę, że na poziomie takim szerszym, czyli coraz częściej zaczynamy mówić o takich koncepcjach związanych z budowaniem na przykład innowacji na łańcuchu dostaw. Czyli wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest operator telekomunikacyjny, który chce być innowacyjny, chce budować portfolio produktów innowacyjnych No i co? I może to zrobić w odosobnieniu, ale może wejść we współpracę na przykład z firmami, które są na łańcuchu dostaw, nie? To są firmy, które dostarczają serwisy, to są firmy, które dostarczają sprzęt hardware'owy, więc ta kooperacja w temacie jakby innowacji odbywa się również na tym poziomie integracji tak wielu firm, które działają na tym samym łańcuchu dostaw po to, żeby budować właśnie innowacje na krańcach różnych procesów, nie? I tu zaczyna się dziać faktycznie cała magia. Są też znane przypadki współpracy na przykład firm konkurencyjnych, które budują pewne programy innowacji po to, żeby rzeczywiście razem, tak, w tym otoczeniu mocno konkurencyjnym być w stanie wypracowywać wartość dla swoich klientów, no właśnie po to, żeby tak naprawdę generować przewagę nad innymi segmentami, nad innymi graczami rynku, którzy no być może tak mają taką pokusę, żeby wejść w ten segment, w którym te firmy konkurencyjne obecnie działają. Więc ja myślę, że innowacje no, mają to w swoim jakby DNA, w zasadzie to takie przesłanie, że muszą być budowane kolektywnie i zawsze we współpracy. W moim odczuciu innowacji nie da się budować w zamknięciu.
Łukasz, ja z chęcią dołożę jeszcze trzecią warstwę do tych dwóch, o których powiedziałeś, pewnie jeszcze odrobinkę szerszą, a może tylko po prostu odrobinę odmienną, tak? Ja się pod tym podpisuję, że absolutnie nie ma mowy o robieniu innowacji w oderwaniu od ekosystemu. Na ten ekosystem można by było jeszcze spojrzeć tak z perspektywy różnych graczy, którzy na rynku innowacji funkcjonują. Korporacji oczywiście, no ten temat nas mocno interesuje, ale także startupów, także instytucji otoczenia biznesu, także szeroko rozumianych dawców kapitału, funduszy venture capital, funduszy private equity, no ale też coraz częściej jednostek samorządu terytorialnego, tak? No i współpraca tych wszystkich aktorów, podmiotów w ramach tego ekosystemu innowacji, no z mojego punktu widzenia jest krytyczna. Ta różnorodność partnerów z jednej strony poszerza horyzont biznesowy, co jest super istotne, poszerza zakres kompetencji, no ale też współpraca z odmiennymi podmiotami daje frajdę. Mam taką intuicję, że nie ma fajnych innowacji bez frajdy z tego, co się robi.
Zdecydowanie. A ja często spotykam się z taką sytuacją już w kontekście konkretnego przedsiębiorstwa, nawet nie przedsiębiorstw, które budują jakąś branżę, tylko konkretnego przedsiębiorstwa, które wpada na pomysł, że od dzisiaj chce być innowacyjne i wprowadzać, czy zacząć pracować jako przedsiębiorstwo innowacyjne. I spotykałem się z dwoma modelami. Pierwszy model to był model, w którym przedsiębiorstwo decydowało o przyjęciu strategii innowacyjności dla całego przedsiębiorstwa, albo wykonywało inny ruch, czyli powoływało jakąś innowacyjną jednostkę, która miała coś wytworzyć w praktyce w sposób innowacyjny i czasami kończyło się to w zasadzie tylko PR-em i marketingiem, ale spotykałem się też z takimi przykładami, w których to się rzeczywiście udało, ale raczej w kontekście przedsiębiorstw, które powołały sobie całą strategię bycia innowacyjnym, a nie powoływania takich pojedynczych jednostek, którym bardzo ciężko było się przebić do całej organizacji. Wy sporo pracujecie teraz z przedsiębiorcami, z korporacjami, między innymi nad zmianą modelu działania i podejściem innowacyjnym. Jakie jest wasze postrzeganie? Który model się lepiej sprawdza? Taki, w którym budujemy coś wewnątrz organizacji, jakąś małą jednostkę i próbujemy zrobić coś, żeby ta jednostka pracowała innowacyjnie i wytwarzała nam nowe rzeczy, czy lepiej jednak popatrzeć na całą organizację?
Ja myślę, że zdecydowanie, zdecydowanie i tu jestem mocno, mocno przekonany i do tego mam też wiele takich argumentów, powiedzmy, które wynikają z mojego doświadczenia, to zdecydowanie lepszym podejściem jest to, aby budować pewien ekosystem innowacji. Z wielu względów, tak? No, jeden z takich mocnych argumentów jest taki, że jeżeli wchodzimy w jakąś kooperację, na przykład ze startupem, to mając taką jednostkę, która nie jest mocno połączona i dobrze ulokowana w strukturach organizacyjnych, to raczej wypracowanie wartości dla tego startupu, szanse na to będą małe, nie? To może być jakiś element eksploracji, jeżeli ten kontrakt między właśnie tą jednostką a startupem będzie taki, że po prostu eksplorujemy, nie dajemy tutaj żadnej szansy na to, żeby razem zrobić biznes, to to oczywiście też może być ciekawe podejście, ale myślę, że zdecydowanie częściej spotykamy taką sytuację, kiedy właśnie cel jest taki, aby robić biznes, nie? To ta definicja biznesu tu jest też bardzo szeroka, nie chciałbym tutaj wchodzić teraz w szczegóły, ale chodzi o to, żeby każda ze stron wygrała biznesowo, i startup, no i ta korporacja. Więc jeżeli mówimy o tym takim zwycięstwie biznesowym, to na pewno potrzebne jest zbudowanie właściwego ekosystemu dla innowacji w dużej firmie, właściwego fundamentu dla otwartych innowacji w korporacji. I my często właśnie z Marcinem, pracując z dużymi firmami, rekomendujemy takie podejście, aby zrobić w zasadzie dwa albo nawet trzy kroki wstecz. Czyli najpierw sobie popatrzeć na to, kim my jesteśmy jako organizacja, zrobić taki audyt innowacji, przyglądnąć się w lustrze, zobaczyć, jakie mamy silne strony, jakie mamy słabe strony i na bazie tego spróbować wejść w taki etap planowania, nie? I tutaj już oczywiście mówimy o takim podejściu strategicznym, rzeczywiście ta strategia nam powstaje, ta strategia składa się pewnie z wielu elementów, z celów, z tezy innowacji, z portfolia innowacji, z horyzontów wertykałów, wszystko to, o czym czytamy w mądrych książkach na temat innowacji. No i to jest ten taki element pierwszy, nie? Czyli zaczynamy od audytu, wchodzimy w obszar strategii i dopiero na bazie tego, jak sobie określimy, kim my tak naprawdę jesteśmy i co chcemy robić, jakie są nasze cele strategiczne, to powinniśmy zejść na ten poziom operacyjny i zastanawiać się, jakie systemy, jakie podejścia, jakie mechanizmy, jakie programy nam w tym pomogą, nie? I dla jednej firmy dobrym podejściem może być program inkubacji, dla innej program inkubacji, a jeszcze dla innej może być inwestycja w startupy, nie? Tych modelów, tych mechanizmów, które możemy zastosować, jest wiele, tylko to jest już jakiś tam krok, powiedzmy drugi albo trzeci, nie? Jeżeli chodzi o planowanie strategii innowacji. No i później dochodzimy do takiego etapu czwartego, równie ciekawego, gdzie tak naprawdę walczymy o tą operacyjną doskonałość, że jak już wchodzimy w interakcję ze startupami, to staramy się to robić dobrze, staramy się to robić profesjonalnie, staramy się to robić z zaangażowaniem. Marcin by powiedział, że nie ścinamy rogów i to jest wtedy bardzo ważne. I to jest taki etap chyba, który jest dosyć powszechnie obecny, czy taki proces dosyć powszechnie obecny na rynku. My jednak w nim stosujemy takie trzy unikatowe warstwy. Ja tak szybko o nich opowiem, bo myślę, że to jest to, co jest interesujące w tym procesie. No właśnie, że planując te etapy, bazujemy na takiej pełnej interakcji, czyli w tym procesie budowania tych schematów dla innowacji angażujemy ludzi w sposób interaktywny, tak? Zespoły ze sobą rozmawiają, nie tylko na poziomie zespołu innowacji, ale też właśnie do tej dyskusji zapraszamy jednostki, które za chwilę będą wspierać realizację przedsięwzięć innowacyjnych, tak żeby te jednostki były częścią tego etapu planowania, żeby utożsamiały się z tym podejściem, które jest budowane. Więc to jest ta praca bazująca na interakcji, to jest ten element pierwszy. Drugi element to jest praca bazująca na kontrybucji i takiej pełnej partycypacji, nie? Czyli tutaj już trochę tego elementu dotknąłem. Nie można pominąć w tej fazie działów IT, nie można pominąć działów compliance, nie można pominąć działów security. To są wszystko obszary, które są potrzebne i powinny być uwzględnione w tym planowaniu. No ich rola, czy to będzie, i teraz zmierzam do tego trzeciego elementu, który jest bardzo ważny, czy ich zadanie będzie polegało na tym, że faktycznie uczestniczą w pełni w tych pracach planistycznych na temat modelu otwartych innowacji, czy tylko jakby dosyłamy im jakieś podstawowe informacje na temat tego, w którą stronę idziemy, no to już jakby kwestia gdzieś tam też opracowania właściwego schematu, ale na pewno każda